Okazji, aby zachęcić pana ministra do odwiedzenia w pierwszej kolejności Piotrkowa Trybunalskiego. Tam ogłosiliśmy bardzo ciekawą inicjatywę, która będzie również oddziaływać na Radomsko, bo warto powiedzieć, że tuż za rogiem będzie małe Centrum Nauki Kopernik, do którego będą mogły dojeżdżać również dzieci z Radomska. Ale byliśmy również na UJK Piotrkowskim, gdzie rozmawialiśmy o współpracy nauki z lokalnym środowiskiem. No i przyjechaliśmy do Radomska, gdzie najpierw rozmawialiśmy z prezydentem miasta o, no właśnie, o wsparciu inwestycyjnym, wsparciu strefy ekonomicznej, wsparciu szkolnictwa zawodowego i wykorzystania potencjału przemysłowego Radomska. Ale dzisiaj, teraz chcemy też z Państwem porozmawiać, Państwu przekazać, dlaczego, aby te wszystkie projekty się zrealizowały i dalej w sposób sprawny były przeprowadzane, potrzebna jest elekcja prezydenta Andrzeja Dudy na kolejną kadencję i dlaczego zabiegamy tak intensywny sposób, aby do niej doprowadzić. Bo właśnie te projekty, o których wspomniałem przed chwilą, które są realizowane, byłyby wtedy zagrożone w przypadku braku tej elekcji, ale również cała masa innych działań, które jako Zjednoczona Prawica, jako partia Porozumienie my realizujemy wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, również byłyby wyhamowane. Dlatego oddaję głos panu ministrowi Wojciechowi Murdzkowi.
Szanowni Państwo, z bardzo głębokim przekonaniem angażujemy się w tą kampanię wyborczą, bo rzeczywiście wybór jest dosyć radykalny, czyli sformułowanie, że to jest takie trochę cywilizacyjne starcie, jest na pewno bardzo trafnym sformułowaniem. I to nie jest jeden z wyborów, to jest wybór, który będzie rzutował na przyszłość Polski przez wiele kolejnych lat. I oczywiście można eksperymentować, ale eksperyment może być bardzo kosztowny. Można powiedzieć, a zróbmy jakąś zmianę, ale później będziemy i w rodzinach, i jako społeczeństwo odczuwać przez wiele lat skutki. Natomiast można postawić na kogoś, kto ma to duże doświadczenie i polityczne, ale też w funkcjonowaniu jako prezydent i rzeczywiście wielokrotnie dał dowody, że z ogromną troską o jakość stanowionego prawa, o wprowadzanie pewnych mechanizmów, które są bardzo dobrze służące Polsce, że po prostu robi to dobrze, robi to w sposób takiej pełnej odpowiedzialności za podejmowane decyzje, ale też nie poprzestaje na Właśnie finalizowaniu tych procesów legislacyjnych, tylko też wychodzi z wieloma inicjatywami i w tych inicjatywach jest też prezydentem bardzo kreatywnym. Ja podaję tutaj takie przykłady, bo czasami sięgnąć ileś lat do tyłu, to się gdzieś tam zapomina, ale z tego najbliższego czasu, który przeżywamy jako czas trudny, no to choćby te inicjatywy właśnie takiej aktywności przy tych legislacyjnych rozstrzygnięciach dotyczących tarczy antykryzysowej, choćby bardzo powszechnie dostępna i prosta formuła skorzystania ze zwolnień ZUS-u, no to przecież była inicjatywa prezydenta. To, o czym przed chwilą z prezydentem Radomska miałem okazję rozmawiać, to właśnie wprowadzenie tego Funduszu Inwestycji Samorządowych. Bardzo konkretna, szybka, klarowna odpowiedź na potrzeby samorządów po to, żeby minimalizować ten czas właśnie wychodzenia z kryzysu, a przecież wszystkie działania, które też współfirmował prezydent wspierający gospodarkę, to też dla samorządu jest i dla społeczności lokalnej bardzo ważne, bo to są konkretne miejsca pracy, ale też jeśli chodzi o budżet samorządowy, to są przecież dochody z PIT-u, z CIT-u. Niezwykle ważne, żeby ten budżet tegoroczny się jak najlepiej spinał pomimo tych trudności. Takich przykładów jest bardzo, bardzo dużo, a budowanie tej dobrej pozycji Polski na arenie międzynarodowej, ta troska o bezpieczeństwo i to militarne, ale też energetyczne, no to tych przykładów jest niezwykle dużo. Patrzenie w przyszłość jest też ważne, że w programie pana prezydenta jest wiele akcentów proinwestycyjnych, czy jeśli chodzi o właśnie obszar energetyki, czy obszar służby zdrowia. Ta lista też jest długa i to są głębokie przemyślenia, a to jest najlepszy sposób nie tylko z wychodzenia z kryzysu, ale z takiego dobrego pozycjonowania Polski. Dlatego ja osobiście z głębokim przekonaniem, z osobistym przekonaniem, też wiedząc, że Porozumienie tutaj bardzo jednoznacznie się określa, namawiam do i pójścia do wyborów w czasie tej drugiej tury i zagłosowania na Andrzeja Dudę, bo nie stać nas na żaden wątpliwy eksperyment. I myślę, że to przesłanie powinno nam przez najbliższy czas towarzyszyć.